Witam w kolejnym odcinku z serii Mitologii. Tajfon. Tajfon to ojciec wszystkich potworów z mitologii greckiej. Powstał on ze związku Gai z Tartarem, jako zemsta Gai na Zeusie, który zamknął jej dzieci, gigantów, w Tartarze. Tajfon był pół człowiekiem, pół zwierzęciem. Był większy od największej góry. Głową zahaczał o gwiazdy. Gdy rozkładał ręce, sięgał wschodniego i zachodniego krańca świata. Dłonie miał zakończone 100 smoczymi łbami zamiast palców. Od pasa w dół zamiast nóg miał kłębowisko węży, a u ramion Tajfon miał skrzydła. Mit związany z Tajfonem. Tajfon zaatakował Olimp i mieszkających tam bogów. Przerażeni bogowie uciekli przed ojcem potworów aż do Egiptu, gdzie ukryli się na pustyni, a niektórzy z nich przemienili się nawet w zwierzęta. Apollo w kanię, ptaka drapieżnego, Ares w rybę, Dionizos w kozła, Hermes w byka. Jedynie Zeus postanowił walczyć z Tajfonem. Najpierw ciskał w niego piorunami, a gdy doszło do walki wręcz, walczył z nim stalowym sierpem. Jednak tylko zranił Tajfona, który jeszcze bardziej rozwścieczony odebrał Zeusowi sierp i zranił Zeusa w nogę i w ręce, wycinając mu mięśnie. Także Zeus nie był w stanie walczyć. Tajfon zaniósł ciało Zeusa do groty korytyńskiej, a wycięte z jego ciała mięśnie ukrył tylko w sobie znanych miejscach. Na straży groty, w której ukrył Zeusa, Tajfon postawił wężycę Delfynę. Na ratunek Zeusowi wyruszył Hermes i Pan, którzy odnaleźli ukryte przez Tajfona mięśnie i zmyliwszy Delfynę, umieścili je z powrotem w ciele Zeusa. Uleczony Zeus skoczył na rydwan zaprzężony w skrzydlate rumaki i ruszył walczyć z Tajfonem. Walka była zacięta. Najpierw bóstwo olimpijskie walczyło z ojcem potworów na górze Nysa, gdzie Zeus napotkał Tajfona jedzącego ludzkie mięso, które, powiedziały mu Moiry, miało dodać mu sił. Jednak na nieszczęście Tajfona jedynie mu zaszkodziło. W Tracji obaj nieśmiertelni stoczyli zażarty pojedynek, a w końcu Tajfon, załamany i widząc, że nie może dosięgnąć Zeusa na jego rydwanie latającym w powietrzu, zaczął uciekać na zachód. Planował uciec do Afryki przez cieśninę sycylijską. Jednak Zeus uniemożliwił mu to, rzucając w niego górą Etną. To ostatecznie zmiażdżyło potwora i uwięziło go na wieki. Od tego momentu mieszkańcy Sycylii wierzyli, że dym unoszący się z wulkanu to oddech Tajfona, a wstrząsy i eksplozje to próby wydostania się go z powrotem na świat. Tajfon jest zwany ojcem potworów, bo zanim zaatakował Olimp, spłodził jeszcze z wężycą Echidną psa Ortosa, hydrę lernejską, Chimerę, smoka Londona, lwa nemejskiego i sępa, który wyjadał codziennie wątrobę Prometeuszowi. I to koniec dzisiejszego odcinka. Zapraszam do komentowania, subskrybowania i lajkowania kanału. No i cześć.